A pamiętasz, która to minuta była?
No tam jak tam biegli, tam, tam ci biegli, a tam ci stali, mieli coś gadać, ale nie gadali, bo spierdalali.
A, to tu, tu.
I my to mamy.
O.
I to było z piątego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Takie coś było, takie nagranie.
No to puszczamy.
Proszę bardzo.
Spotka z rolnikami, którzy tutaj przyjechali właśnie do pana.
Czy może pani poczekać do zakończenia konferencji?
Panie premierze, czy spotka się pan z rolnikami, którzy przyjechali tutaj do pana?
Czy może pani nie przeszkadzać? Bardzo o to proszę.
Konferencję. Proszę Państwa, chciałbym dodać, że odcinek obwodnicy ma długość pięć kilometrów, składa się z pięciu rond, jednego wiaduktu nad torami kolejowymi, jednego węzła i e, to jest wartość inwestycji siedemdziesiąt jeden milionów.
Panie premierze, teraz pan nie powie, że pan nie widzi.
Czy może, może pani...
Dobrze, dobrze, dobrze.
Może pani się cofnąć za linię?
Ale ja nagrywam. Proszę mnie, proszę mnie nie szarpać.
Linia, proszę się
Dobrze, cofnę się, tylko niech pani mnie puści.
cofnąć za linię. Proszę się cofnąć za linię.
Dobrze, cofnę się, jak pani mnie puści.
Nie, panią puszczę, jak pani się cofnie za linię.
Dobrze, no.
Proszę się...
Hmm.
<laughs> Spierdala la la li.
Chciałbyś to jeszcze raz zobaczyć? La... Spierdala laliński.
Spierdala la la li. Ludu się balali, balali.
I spierdala li.
Jeszcze raz.
Spierdala la la li.
Spierdala la la li. Ludu się balali.
Ludu się balali.
Spierdala la la li.
I
Ludu bali się.
ole, ole.
W pierdol spuściliby ci, nakopali do życi, mordę by ci obili w jednej chwili.
Au. Au. U. Au.
Refren. Spierdala la la li, ludu się balali.
Li, ku, ku, nieba lali.
Spierdala la la li, ludu balala się, li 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 li.
Się la la li.
Ale jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Zobaczcie, jak władza pięknie spierdala la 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 la, tak.
La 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 la.
Czy pan się spotka z rolnikami, którzy tutaj przyjechali właśnie do pana?
Czy może pani poczekać do zakończenia konferencji?
Dziękuję.
Panie premierze, czy spotka się pan z rolnikami, którzy przyjechali tutaj do pana?
Czy może pani nie przeszkadzać? Bardzo o to proszę.
Konferencję. Proszę Państwa, chciałbym dodać, że odcinek obwodnicy ma długość pięć kilometrów, składa się z pięciu rond, jednego wiaduktu nad torami kolejowymi, jednego węzła i e, to jest wartość inwestycji siedemdziesiąt jeden
Panie premierze! Teraz pan nie powie, że pan nie widzi.
Czy może, może pani...
Dobrze, dobrze, dobrze.
Może pani się cofnąć za linię?
Ale ja nagrywam.
Nie, nie.
Proszę mnie, proszę mnie nie szarpać.
Linia, proszę się
Dobrze, cofnę się, tylko niech pani mnie puści.
cofnąć za linię. Proszę się cofnąć za linię, rozumie pani?
Dobrze, cofnę się, jak pani mnie puści.
Nie, panią puszczę, jak pani się cofnie za linię.
Dobrze, no.
Proszę się